Ja nie lubię takich rzeczy, które są przerostem formy nad treścią. Jakiś czas temu mój kumpel zaprosił mnie do swojej ulubionej restauracji w Warszawie. Poszliśmy, usiedliśmy, on zamówił tatara i nagle jakiś kucharz wyjeżdża z jakimś wózkiem i zaczyna napać tego tatara obok nas, nie? I ja trochę w szoku byłem na początku i mówię, a, a przepraszam, a w kuchni to światła nie ma? Nie, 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 my tatara specjalnie przygotowujemy dla pana przy stole, nie? Mówię, to czemu nie zaczynam od polowania na woła, k***a, nie? Tak to każdy głupi potrafi, muszę panu powiedzieć, nie? Siedzimy, wszystko pięknie, ale on w pewnej chwili już tak się wczuwał w tego tatara i mówię, stary, ja się trochę nie mogę skoncentrować na tym, co ty do mnie mówisz, więc może ty sobie obejrzyj ten show, ja pójdę do baru zamówić sobie drina. Poszedłem do baru, zamówiłem drina i gościu zamiast mi coś nalać do szklanki, to zaczyna żonglować, k***a, nie? Żeby mi pokazać, jaki on jest zajebisty. Mówię, czemu tu nic nie może być normalnie? Nie wyobrażam sobie pójść do swojego typa od i on zamiast mi dać torebeczkę, to w Zośkę zaczyna napierdalać. Patrz, jakie mam triki. Pięć dych dawaj, nie?